Cześć, witam w kolejnym odcinku. Do obiadu zrobimy suróweczkę z kiszonej kapusty. To jest nasza, sami robiliśmy kiszoną kapustę. Jak chcesz zobaczyć, jak to zrobić, to zapraszam na film. Jak zrobić kiszoną kapustę domowym sposobem. A ja zrobię surówkę z tej kiszonej kapusty. Zetrę cebulkę na grubych oczkach. Zetrę jabłko, ale ze skórką.
Umyte wcześniej oczywiście.
Tak, jabłko jest wcześniej umyte. Do surówki jeszcze pokroję zieloną pietruszkę. Daję łyżkę cukru, ja mam trzcinowy, oliwa. I to wszystko teraz trzeba dobrze wymieszać, wszystko połączyć.
Chcemy podarować Ci prezent. Darmowy e-book w formie listy. Listy czternaście zdrowych obiadów dla całej rodziny. Do listy dołączony jest film instruktażowy do każdej pozycji. Jak zrobić krok po kroku. Zobacz, jakie to proste. Pobierz koniecznie teraz nasz darmowy e-book. Link do tego e-booka znajdziesz w opisie tego filmu.